Mega się jaram. Robimy unboxing Labubu. Ja wiem, że jestem ostatnią osobą, która otwiera Labubu. Ale otwieramy. Ale ja się jaram. Tak wygląda. Kupiłam tą serię. Nie wiem, czy najlepsza, ale no. I ogólnie to chciałabym Secret na pewno, no to wiadomo. Tego i to są imiona, no. Chciałabym Loyalty, Love, Loyalty, Love. No i mógłby być ten pomarańczowy Happiness, a nie chciałabym niebieskiego i zielonego. No i tego. No. Robimy unboxing, dobra? Otwieramy. Ja nie wiem skąd. Ja pierdzielę, ja to już psuję. Okej, trzeba. No, za bardzo mi to otwieranie nie wyszło. Dobra, po prostu sobie. Jezus, to jest moje pierwsze. Nie, z czego co wiem, tam jest karteczka, ale nie wiem, czy wy zobaczycie sobie. Nie ma karteczki. Oh my god, jakie to jest ładne! Pierdzielę, moje pierwsze labubu. To jest stojące? O nie. No dobra, trudno. Moje pierwsze labubu. I ogólnie to wy pierwsi zobaczycie. Takie. O kurde! Nie otworzyłam dobrze. Otworzyłam, dobra. Dobrze, że nie widziałam. Ale nie otworzyłam dobrze, bo tam była mała kawałek. Dobra, wy pierwsi zobaczycie. Dobra, patrzcie. Nie. Ogólnie to nie wiem, czy jest. O nie. Już chyba wiem, jaki to jest. To jest tego, którego nie chciałam. O. Secret! Secret! Secreta trafiłam! Ale czemu jest taki przekrzywiony? Oh my god. Oh my gurzing. Secreta trafiłam. Ale super!